Nie wiem, ile walka trwała, nie słyszałem narożnika, to jeszcze będę musiał ogarnąć. Muszę się słuchać kornera, po prostu nie słyszałem nic. Nie słyszałem nawet, czy ludzie była wrzawa, jak się tam z nim biłem. Nic, nie, po prostu nie było, to był odlot. <laughs>
Mówisz, że liczysz już nie na freak fighty, na walki bardziej sportowe. Masz kogoś, z kim chciałbyś zawalczyć? Może Różal właśnie?
Nie wiem, to wyjdzie w praniu, nie wiem jak to KSW jest bardzo nieprzewidywalne. Tutaj raz jesteś przyjacielem z kimś, za chwilę ktoś się wytyka palcami. Różal nie miał racji, że przegram tą walkę. Burneika też nie i tam paru innych też. Przepraszam.
To dziękuję bardzo.
Z kim? Z byłym, mówisz o Różalu. To wyjdzie w praniu, nie wiem, ja tu się nie napalam na Różala, absolutnie. Ja mam już mam rywala teraz, o którym nie mogę wspomnieć. To będzie za pół roku, a co pokażę po tej walce? Nie wiem, naprawdę nie jestem w stanie wam odpowiedzieć na to pytanie, musicie troszkę poczekać.
Czy ten rywal ma na imię Tomasz?
Tomasz, może Łukasz, nie wiem.
To już nie wiem, czy ostatnie, ale abstrakcyjne pytanie. Po walce założyłeś puchar na głowę, a teraz gdzie go odstawisz, jak już dojedziesz do domu?
Postawię go koło moich innych pucharów, tam płyt złotych, płyt diamentowych, bibelotów i tak dalej.
A w czym się poprawił Popek na przestrzeni tych dwóch walk?
Pewność siebie, zdecydowanie, odblokowana głowa, nie będę walczył już na wstecznym, tak jak z Mariuszem. Po prostu porwałem się z motyką na słońce, ale byłem tego świadomy, co do Mariusza, wolałem spać z wysokiego konia, tak jak powiedział Kawul, jak wrzucić dziecko na głęboką wodę, szybko się nauczy pływać. <laughs>
Duże to dziecko.
Aby coś za schudne.
Znalazłeś tego blacharza? Szukałeś. Koniec.
Blacharz?
Jeszcze się nie zgłosił?
Nie, no auto już mam, auto wyklepi mi Mercedes. Bo z leasingu, wiesz, także ten. To było podchwytliwe pytanie na konferencji. Chciałem was czymś zająć.
Super.
Udało się.
Dziękujemy.
To ja dziękuję.
Dzięki.
Dzięki. Dziękuję.